Jak wyjść z ciemności swojego umysłu? Czy w ogóle to się da? <laughs> Czy są jakieś patenty? Czy zawsze masz wybór? To co, dzisiaj będzie o ciemnych myślach, które... Wszystko jest tak, jak powinno być. Witam cię oczywiście, Wujek Porada, na kanale Wujka Porady, no bo gdzie? Jakoś się tutaj znalazłeś, może już mnie subskrybujesz, jeśli nie, to zróbżeż to. A tak już całkiem poważnie, to dzięki oczywiście za wszystkie subskrypcje. Dzięki za wszystkie komentarze. No to co, dobra. Formułki youtuberskie mamy za sobą. Wujek przecież jest youtuberem od 5 lat. Za chwilę będzie miał 7000 obserwujących. Nie wiem, po co taki ton drwiący. Bardzo Wam dziękuję, tak jak mówię. Wiecie, że ten kanał prowadzę tak naprawdę gdzieś bardzo mocno dla siebie. Jest to taka forma moja autoterapii. Dostając od Was informacje zwrotne, dzieląc się tym, co przeżyłem, jakie są moje myśli. No, pomagam przede wszystkim sobie, żeby to była jasność. Jeśli komuś to pomaga w taki czy inny sposób, to tym bardziej się wujas będzie cieszył. No to lecimy z tematem. Ciemność. Ciemność umysłu. Dzisiaj chciałem porozmawiać o właśnie takim ciemności umysłu, takiej stanie już krytycznym, że tak można by było powiedzieć. No to jest taki stan, w którym, nie wiem, no już jestem, no posłużę się swoim życiem, gdzie jestem tym czynnym alkoholikiem i już jestem pod taką ścianą, kurde. Dla każdego taka ściana, czy ten ściana, czy jak to mówią, dół, kurde, czy jeszcze jakoś inaczej to tam gadają. Dno, o, to jest co innego. Dla jednego dno to będzie to, że, nie wiem, nie ma hajsu, dla drugiego dno, że żona go przełapała, że pije po kryjomu, dla drugiego dno będzie to, że, nie wiem, stracił w wypadku rękę, nogę albo kogoś zabił. A dla drugiego to nie będzie dnem i dalej będzie gdzieś żył w tej tak zwanej ciemności. Bo co dzisiaj określam taką ciemnością? Ciemnością określam to, że kurwa bardzo nie chce mi się ze sobą być. Że myślę o sobie źle, czyli myślę o sobie, że kurwa nie powinienem tutaj być, że jestem gówno warty, że po co ja zajmuję tą przestrzeń, po co ja oddycham tym powietrzem, kurde, że to nie ma sensu. Właśnie takie myśli, tak zwane czarne myśli, żeby było jasne, a w sumie one nie są w ogóle czarne.
Mogą doprowadzić do, wiadomo, do depresji, do próby samobójczej, do samobójstwa lub jakiegoś destrukcyjnego zachowania, czyli tutaj nadużywania alkoholu lub innych substancji psychoaktywnych, lekarstw. No, tak zwanych założenia czynności, które, kurde, z jednej strony miałyby wyciszyć ten ból, a z drugiej strony go spotęgować, bo to jest taka kurwa pojebana karuzela. Dobra, będę starał się <laughs> przeklinać mniej. No to co? Jaka jest szansa? No jest dużo, wiecie, dzisiaj tak natknęła mnie taka dziewczyna z, co tam jak się nazywa, później gdzieś to oznaczę. Nie wiem, czy ona ma kanał na YouTubie, widziałem na Instagramie. Niepijąca alkoholiczka, mówiąc o tym, że codziennie mamy wybór. Ja już przestałem, powiem wam szczerze, w to wierzyć. Kurde, dzisiaj nie wierzę, że codziennie mam wybór. I znaczy co, jaki mam wybór? Kurde. <laughs> Ostatnio w ścianę, bo mamy w fundacji taką ścianę, na której piszemy różne hasła i codziennie wstawiam tam na fanpage'u Wujka Porady na Facebooku, na którego serdecznie oczywiście zapraszam. I była dwie informacje, jedna zła i druga dobra. Ta zła to była: nic nie trwa wiecznie. A i dobra, nic nie trwa wiecznie. Jaki wybór? Właśnie o ten jebany wybór. Nie ma żadnego wyboru. Po prostu nie ma żadnego wyboru. Bo zobaczcie, często właśnie mówienie, ja dzisiaj jak słyszę coś takiego, że codziennie masz wybór, to będzie jakaś romantyczna muzyczka, to będzie podczas biegu, to będzie pokazywanie, że tu chlejesz, a tu nie chlejesz, wiecie, takie zero-jedynkowe. Dzisiaj z perspektywy osoby, która przeżyła podobne dramy w swojej głowie, która miała właśnie te czarne myśli, osoby mocno uzależnione, gdy ktoś do mnie mówił coś takiego, że ja codziennie mam wybór, to mnie bardziej dopierdalało, kurwa. Jakbym miał, to bym wybrał, kurwa, ludzie. Dzisiaj myślę, że to tak nie działa i że to nawet może być przemocowe zachowanie. Mówienie, o kurde, często stosować, przecież możesz wybrać, możesz nie chlać. To jest przemoc, kurwa. Może ta dana osoba nie może przestać pić. Może ta dana osoba nie może wyjść z tych czarnych myśli. I dzisiaj myślę, że właśnie, bo teraz kieruję się nie, że ktoś do kogoś mówi, tylko ja sam do siebie, że się skierować właśnie takie myśli, że okej, Adam, może już taki będę do końca życia. To jest okej. Może to życie mnie będzie tak bolało. I to też jest okej. I wtedy jest szansa, moim zdaniem skromną oczywiście, że zaakceptowanie, że wszystko jest tak, jak powinno być. Ba, wszystko jest takie, jakie jest, po prostu. Może spowodować, że się od siebie po prostu odpierniczę. I że w tym czarnym mroku nie będę z niego musiał wyłazić, kurde. Bo kiedyś wiecie, o, żyję w czarnej dupie, chcę z tego wyjść, kurde.
Już bym zrozumiał, że ta czarna strona to jest część mnie. Składam się z czarnej strony, z jasnej strony. Te dwie połówki, czy jakby to tam nazywa, yin, bang, bang, jak to się nazywa, tworzą mnie całego. Więc z tym wyborem, z mojej perspektywy dzisiaj oczywiście, bo kiedyś dokładnie mówiłem, że zawsze masz wybór, że to od ciebie zależy. <laughs> Gówno prawda. Na dzień dzisiejszy. Jak będzie jutro? Nie wiem. Dzisiaj się chciałem tym podzielić, że możliwość niewybierania, możliwość bycia. Ktoś powie, ej, ale to będzie trwanie w tym niedobrym. Nie wiesz, zobacz. Czy jesteś w stanie zaopiekować się swoim małym Adasiem, swoją małą Beatką, swoim Krzysiem? Przytulić go i nie mówić mu, że zrobił źle. I nie mówić mu, że ma wybór. Bo może cały czas się jeszcze boisz. No to co? Cześć. Idę w ciemność.